W tym filmie zrewanżowałem się Kerelowi w minigierkach na najbardziej emocjonującej wersji Minecrafta. Ten film to rewanż mojego poprzedniego filmu, link w przypiętym komentarzu, ale z pewną dodatkową osobą. A jaką? Tego dowiecie się oglądając ten film. Zachęcam jeszcze do subskrypcji mojego kanału, jest to w pełni darmowe, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Koniecznie jeszcze napisz w komentarzu, co sądzisz o tym filmie, czytam wszystko i serduszkuję wszystko. To tyle, zapraszam was do oglądania.
Bijasz, jesteś w tym party czy nie?
No to gdzie? Gdzie mam kliknąć?
Na czacie.
A, że każdy na każdego, tak?
Tak.
To wszyscy na Fluxisa. Fluxis, przywitaj się.
Nie, zostaw mnie w spokoju.
Fluxis, przywitaj się z widzami, znaczy o ile ktoś to obejrzy.
Cześć, dzień dobry, z tej strony Fluxis i lubię grać w Minecraft.
Siema! Ale czemu ty zjadłeś?
No patrz, stoi się patrzy!
<laughs> Patrzę się w
<laughs>
Trzeba go zajebać.
monitor, bo...
Co ty, co ty? Nie no. Elo. Elo!
O cholera, no! Nawet wody nie miałem.
Elo! Czekaj, wygram to! <laughs> Wygram to!
No nie, do lawy, Fluxis.
<laughs> Jezu, co zajęło! Nie mogę.
Nie mogę.
Ale łatwo. Ja pierdolę.
Ale będzie jazda jak chuj teraz, zobaczysz.
Ur...
Co to jest?
O! <laughs> Oho!
O!
A, super!
No to... No, uważaj, uważaj.
Nie! Zajebiście! Super! Aha.
Ale czemu mnie... No, co za cham.
Brawo, brawo Fluxis. No, o! Elo, kolejna wygrana. Spierdolaj. Nie!
Ale łatwo, ja nie mogę.
No we, nie no weź, nie bierz tego, no człowieku.
Nawet hita nie dostałem.
No nie no!
O, sumo we trójkę.
<laughs> Super. Na karierę, na frytkę, no. No, trz, na frytkę, Keryl. No ty jełop jesteś.
No aha, super.
Aha, ej, tepłem
Jest, ale łatwo.
Super.
się, tepnąłem się.
A, bo mi się myszka w ogóle zacięła. Dobra, drag click.
Czemu się spawnujemy w jednym miejscu zawsze, no?
Ja... No bo to jest ulana. No. Halo? Halo?
No cholera. Jakim cudem ty żyjesz jeszcze? Co to jest za potka? Night Vision. Po jakiego mi Night Vision jest? Ja się pytam może.
Ej, ja wypiłem, myślałem, że to jest speed.
<laughs> No ja też myślałem.
Jak ty żyjesz? Halo?
Przecież ty dostałeś trzy razy więcej hitów, no.
Nie! Jak ty, ale jak ty w ogóle przeżyłeś? Fluxi, dasz radę. To tylko jeden hit.
Jakbym trafił, o.
Nie!
Brawo, brawo, jest, pięknie.
No tak, super, teamujcie się, no.
No co we mnie śnieżkami napierdalasz? W środku lipca. Siema.
Nie patrz za siebie.
Nie!
No debile,
<laughs>
No gadasz!
dwóch idiotów, no ja nie mogę.
No i czemu, Kerry, na mnie idziesz?
A, włączyłem sobie...
Dobra, Fluxis chyba musimy na fretkę oboje, bo on ma najwięcej H P.
O kurde, ej, dobra.
Bij go, no spokój, czemu ty nie była jakimś cudem?
No jak mam go bić, jak on mnie odpycha, on się ten gruba.
Jak ja zabiję chociaż jednego z was.
Ginę, ginę!
Nie! Nie no, jedno serce, ja mówiłem.
Dzięki.
Weź ty.
Dobra.
Ty patafianie, ty.
Ja ci nie trafiłem ani razu, naprawdę.
Jest!
<laughs>
Spadaj. No leć!
To ja mogę... Aj.
Brawo.
Dobra, to sobie włączę tekstur.
Chyba se...
To genialne było.
Jezu, ten tekstur pak jest upośledzony. A co to jest w ogóle za tryb?
Yy, sumo. Ej!
Czemu mnie?
Jezu, pół serca! Co mnie... A, też wypiłeś speeda. Dobra, ja nie wiem, muszę się trochę uleczyć. A, no tak, dwanaście H P z dupy.
O kurde!
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra. Co z tego?
Czemu siekiera, co to jest? Biję was na jak na jeden szesnaście skryta.
No. Ło! No tak, no przecież spotkę rzuciłem.
Brawo. Dobrze, dzięki za, mi za killa.
O, znów.
Kurwa mać, już biegnie do mnie, no.
<laughs>
czterysta na godzinę. Się nie może powstrzymać.
No, Fluxis bij go, a nie że stoisz się patrzysz tam, no.
O, stoję się i patrzę i podziwiam człowiek.
Ta jako perłę do mnie pierdolną. I zginie. Dzięki za heala.
Nowe leczonko.
Ej, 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 bo mam wysoki ogień, zapomniałem tekstur paka.
Dzięki za heala. Ej, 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 ej. Ale czemu mnie? Chodźcie na drzewkę, chodźcie na drzewkę. Język jeden osiem. Spadaj, elo.
Grało się.
No grałaś się, grałaś.
Ło! No super, nie no, jestem szybszy od mojej perły.
Czego tu potka leżała? O!
Ulu, ulu.
O Jezu. Pojedynek z Fluxisem na jeden osiem.
To super pojedynek z Fluxisem na jeden osiem.
O, chamie głupi, no idioto zasrany. Ale się tepnąłem normalnie, nie wiecie. O, weź! Fluxis, pomóż mi, dokładnie.
No pi. Pi to. No kurwa, jakiś żuk mnie napierdala z tyłu. Czy to jest spawn? Aha, ginę. No nie, nie, nie.
O, dobrze!
Super.
Moje potki!
Jestem debilem.
No.
Co za łeb.
Fryderyk Chopin.
Dawaj! Dawaj go!
Ping-pong.
Co to się dzieje?
<laughs> Dawaj, ping-pong, ping-pong!
Ale czemu ty mnie bijesz? Ja mam pół serca, no.
Wiem.
I my. I
No kurwa mać. Co on robi? Chodź tu, jełopie. Patentowany. Co ty? Zaraz bana dostanie, spokojnie. <laughs> Tylko będziemy się śmiać, jak on bana dostanie.
<laughs> Właśnie trzeba zjeść przynajmniej cztery gapy, żeby coś się odnaleźć.
No.
O rany boskie.
Spoko, ja jestem czterysta kilometrów za tobą.
No łap go, Fluxis. Nie no.
Jest!
Ja nie mogę.
<laughs>
A nie zdążyłem.
O, ej, ej.
Co ty robiłeś?
Ej, ej, poczekaj!
Nie smokałeś go.
Ej, poczekaj, ze dwóch!
Dobra, pomagam Fetce, znaczy Fluxisowi, bije się trochę.
Nagle teraz, nagle teraz to ty jesteś ze mną.
Aha.
No i po Fluxisie.
Nie, nie!
Jest!
Dobrze!
Prawie!
Pół, pół, pół serca.
Jezu! Nie, ja miałem pół serca. Ja dojadałem.
Pół serca miałem, pół serca miałem.
Nie, no weź. Aha.
No i po Fluxisie.
Jest! Pół
Nie, nie!
Dobrze!
serca, pół serca, pół, pół serca, pół, pół serca miałem, pół...
Prawie! Jezu! Nie, ja miałem pół serca. Ja dojadałem. Aha, aha,
<laughs>
<laughs>
aha. Co mi pa... A! Aha.
Ile ty masz tych setów jeszcze?
Czte, cztery.
O kurde!
Tak gonisz?
Jest! Jest! Jest, kurwa!
Ja stąd idę, bo zaraz będziecie mnie pewnie hitować.
Chodź tu!
Chodź tu.
No po prostu kurwa, no nie!
No do ciebie, a do kogo?
No to do mnie. O! Ej! Ej! Już!
O Boże. Elo.
No gdzie ty, ty zniknąłeś nagle, no?
<laughs> Adi mnie tepnął.
Zostaw.
Wypierdalaj.
Super.
Zrzuć go do mnie, zrzuć go do mnie.
Elo.
No bo mnie ten Fredka wpycha.
Hmm?
Zapomniałem jego nickname'u.
Ej, weź, nie rób tak, dobra.
Dobrze, kto kaj... A, sprint mi się skończył, okej.
A mi też. O kurde!
Leci!
Myślałem, że mam Watera.
No leć, o cholera.
Okay. O.
O. Ej, nie zgu... A. O nie! No co?
Widziałem twoją pelerynkę.
No ty też umiesz przecież.
Ja nie umiem w tą grę grać.
Nie wiem. Już teamujemy się od ciebie na pięciu, od pięciu minut. Cały czas żyjesz, nie wiem, jakim cudem.
No i zaraz zginęło.
Było blisko.
Napierdala w tą myszkę. No co jest grane?
<laughs>
Czemu ty no, tylko padaczkę dostajesz?
Fluxis miał już pięć razy chyba pół serca, ale to czuję po prostu.
No.
Ja w ogóle potek już prawie nie mam. <laughs>
Ajajaj.
O kurczaczki pieprzone.
Przecież on jest nieśmiertelny. A.
<laughs> No, jest, nareszcie.
O ładnie.
O, poteczki wleciały znowu, super.
No nie no! Nie no, ja jeszcze to wygram, zobaczysz.
Oczywiście. W ogóle sobie gadam to.
Ale refy miałeś.
A.
Znów mam siedemnaście.
No tak, ty jeszcze seta masz zapasowego, zajebiście.
Gdzie wy w ogóle jesteście?
No, na mapie takiej.
A, bo ja jestem na lobby, wiecie?
Ej.
<laughs>
Czemu tu nie ma lawy?
Ci tak mają fire resistance, jełopie.
Ale dobra.
Ło. Też nie miałem. No, czemu się tepasz tam? Ło, chętka, ty, druga okej.
No nie, no weź.
No to będzie miał.
Elo.
O nie! Ja nie mogę, ile razy już pół serca to miałem.
No ja też miałem.
Nie! Ej, speeda nie mam.
On na pewno. A to zaraz chyba perełki nie masz, chodź tu! Chodź tu! Lecisz! <laughs> No co ty przeżyłeś tam, co?
Jedno serce. Co jest? No nie, już ty masz speeda, że to jest bez sensu. Ale ja się nie poddaję.
Ej, bo mi wywaliło internet.
To czemu cię słyszę?
<laughs> No bo już mi wrócił. To...
No nie! O, nareszcie, to było blisko.
No jak jestem?
O, uleczyłeś mnie, ale super jesteś, dobra. Czemu ty masz resistance cały czas? Ej, no przecież to jest bez sensu.
Nie mam. Aha, też już nie mam.
No jak się bije...
O kurczę, no ja nie mogę.
Jak... Nie, Fretka to jest drewna.
Jest! Jest!
Jo!
Wygrałem! Ja pierdolę! Jezu!
Do par...
Ja już myślałem, że cię zrzuciłem i będę miał sekundę na od-, odrodzenie się, a ty tą perłę rzuciłeś mi.
Perły rzuciłem.
No.
Ja pierdzielę, nie.
Do par...
Tylko nie może to jest combo.
Nie jest combo, nie jest.
No zaraz zobaczymy, Fluxis! A nie, dobra, to, to jednak, jednak git, ale i tak, tak trochę...
A, to jednak nie jest. Ty.
No i tak, trochę myszka na tym ucierpi chyba na tym trybie.
Nie tylko myszka.
Czuję.
Zdrowie psychiczne też. I fizyczne. Ale...
Nie, mi ręka już drętwieje.
Dobra, ja nie jem tego. No nie jest tego, no, no kurwa mać, no. Pół serca.
Prędzej chyba sety padną niż to ten.
No.
No to, to chodzi, żeby sety padły, a nie.
<laughs> Super.
Brawo.
Zupę prawie wylałem. Widzieliście ten refleks?
Aha. Aha. Dostaję oro od Fluxisa.
Coś się nie dzieje.
Masz. Masz.
Jest, jeszcze raz! Jeszcze raz!
Masz.
<laughs> Kurde.
Jest, dobra.
<laughs> Super, super, dzięki, dzięki.
Cholera. Ile ty masz H P? No, przepraszam bardzo, nie, nie, nie.
A bo to była zapalniczka, zapomniałem o niej.
Jest! Ło! Czemu to jest?
Aha.
To jest będzie mnie noga.
<laughs> Mam drugą. Nie!
Dużo ci to da.
Cholera.
Dużo ci da. O matko, ile itemów poszło.
Mogę uciekać. Invaded?
O rany boskie.
A, to jest to z tym łukiem śmiesznym.
No. Dobra, to ja idę do ciebie w takim razie.
<laughs>
No, rany boskie. No.
Kurde.
O, dobra, to była chyba najbardziej perfekcyjna potka, jaką rzuciłem.
To ja ją rzuciłem chyba.
Nie.
Nie gram.
Uuu.
Ale mnie plecy bolą.
No co? Nic nie ma i tak na wędkę. Nie!
No nie, no przy tobie dwa serca zostały jakieś.
Dobra, już nic nie jemy do końca gry.
No kurwa. Czemu ty zjadłeś nocza? Ci ryj od ściany odbije. A, okej.
Nie da się lecieć, no. Zjadłeś kolejnego teraz. Sobie H P nie.
Nie.
No na pewno.
Nie! No co ty zjadłeś? Gapa?
No refa, refa.
O boż.
Ja jeszcze nie dostałem padaczki.
Aha.
Przecież ty masz dwa staki, to jest nie ma szans ze mną. Ja nie mam szans z tobą też. Nie zostałem trochę tego.
<gasps> Jakbyś...
O, ale łatwo będzie.
No nie, no. No czemu ty z... O. Już tu nie ma wędki.
Daj mi wędkę jedną.
Aha.
Już bez jedzenia, bez jedzenia, bez jedzenia!
No, no, no.
No cholera, leć. No czemu ty nie możesz lecieć, no?
Aha.
<laughs> Ale pro. Pro usuń.
<laughs> W siebie chciałem dotknąć, tak chuja wyszło trochę.
No ty wędkę masz, ja nie mam wędki, no to jest bez sensu. Taka gra.
Dobra.
Kończymy?
Kończymy.
Nie.
Siema.
No i super.